Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Ponownie, ponownie pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego czwartego. Beata Miazek, kobieta, która z wójta stała się burmistrzem, na chwilę obecną się ukrywa. Ukrywa. Dzwoniłam pod różne numery, nikt nie odbiera. Po prostu nie wiem, czy teraz będzie tam robiła no, reset, czy będą dokumenty palone, co tam będzie się działo w tej żydowskiej gminie, to się okaże za jakiś czas. Pani, która odebrała, już nie pamiętam w jakiej tam komórce, komórce po prostu obraziła się, że zapytałam, jaki patałach mianował z wójta na burmistrza panią Beatę Miazek. To pani obraziła się, że mam jej nie obrażać. Wy nawet nie rozumiecie, co ja do was mówię, jakie pytania zadaję. Nic nie rozumiecie. Po prostu ego takie wybujałe po tych studiach e, żebraczych, po tych systemowych, że po prostu się w głowach przewraca. Tak, wyszkolone, kurde, systemowe e, marionetki. Także słuchajcie, znowu poświęciłam e, trochę czasu, żeby wam pokazać, jak działają żydowskie gminy.
Dzień dobry. Witamy w Urzędzie Gminy w Kiernozi. Prosimy wybrać numer wewnętrzny lub poczekać na zgłoszenie się kancelarii. To jeden. Kancelaria Urzędu Gminy. To dwa. Sekretarz.
Nie będę wam zabierać czasu, bo nikt nie odbiera.
Dzień dobry. Witamy w Urzędzie Gminy w Kiernozi. Prosimy. Dzień dobry. Witamy w Urzędzie Gminy w Kiernozi. Prosimy wybrać numer wewnętrzny lub poczekać na zgłoszenie się kancelarii. To jeden. Kancelaria Urzędu Gminy. To dwa. Sekretarz Gminy. To trzy. Księgowość budżetowa i Gminna Komisja Rozwiązywania Problemów Alkoholowych. To cztery. Podatki, opłaty lokalne i odpady komunalne. To sześć. Obsługa Rady Gminy i pozyskiwanie środków zewnętrznych. Siedem.
Urząd Miasta Gminy w Kielnowie, słucham.
Dzień dobry, a z kim, z kim rozmawiam?
E, Jolanta Koperska.
Dzień dobry, witam panią Karolina z rodu Biskupiak po mężu Mądrawska. E, tutaj e, wasze numery nie odpowiadają. Teraz jeszcze mi jakiś patałach dzwoni. Podejrzany, podejrzany telefon, no niestety będzie pykało. E, ja, proszę panią, chciałam z Beatą Miazek rozmawiać. Czy ona dzisiaj dotarła do pracy, czy jest na zwolnieniu?
Przełączę do sekretariatu, dobrze?
No ale tam mi nikt nie odpowiada, więc chciałabym, żeby mi pani, nie wiem, słuchawkę zaniosła tej kobiecie, sprawdziła to.
Ja zaniosę pani słuchawkę, ale myślę, że y, może nie słychać, bo to jest daleka odległość.
Aha, nie rozumiem, ale dobrze. Dziękuję.
Ale... Halo?
Halo?
Wie pani co, y, pani burmistrz ma, y, nie wiem, na jakieś spotkanie.
Na jakim spotkaniu jest?
Dobrze, proszę.
Znowu, znowu, znowu nierób bierze podatnika pieniądze, od rolnika pieniądze, a nie ma jej w pracy? Nie odbiera jej sekretarka, rozmowy są, rozmowy są nagrywane.
Proszę zadzwonić za godzinę.
Nie mam czasu, żeby co chwilę dzwonić do kobiety, która nie ma uprawnień do zasiadania tutaj w Urzędzie Polskim i jeszcze będzie mnie lekceważyć. Nie odbiera jej sekretarka, nie odbiera jej sekretarz, nie mają upoważnień. Proszę sobie zapisać mój numer telefonu albo maila. Podam pani maila i niech ta kobieta mi przyśle tutaj uprawnienia do zasiadania w Urzędzie Polskim. Od wczoraj wałkujemy ten temat i po prostu, to nie tylko od wczoraj, bo od dłuższego czasu. Jak można się stać z wójta burmistrzem? To mnie bardzo zastanawia. A jeszcze
Proszę panią, jest decyzja,
nie, wasze decyzje nie interesują. Mnie interesuje, jak to się stało.
ale to nie jest nasza decyzja.
Je, mnie interesuje, jak to się stało. Co za patałach uznał, że gmina zamieni się w miasto.
Ale proszę panią, proszę mnie nie obrażać. Dziękuję, do widzenia.
A ja nie mówiłam do pani. Wy macie takie ego, że po prostu głowa mała. Halo. No, cisza. Tak jak powiedziałam, na maila macie mi przysłać uprawnienia. Uprawnienia. Mojego maila sobie znajdziecie, nie będę tu ludziom zabierać czasu. Znajdziecie sobie trafne ziółko, ergonomiczne gospodarstwo rolne, trafne ziółko, siedem dwa siedem dziewięć zero osiem pięć trzydzieści sześć. I, I to po prostu sprawdźcie sobie jeszcze definicję patałach i sprawdźcie sobie definicję nierób. Nierób. I jeszcze sprawdźcie sobie definicję okupant, okupant.
Bo na chwilę obecną to po prostu zachowujecie się poniżej godności człowieka. Żądacie od rolników pieniędzy, rolników, którzy to coraz to biedniejsi się stają, bo chcecie na te swoje żydowskie gminy przejmować polskie gospodarstwa. I to są fakty. Wszystkiego dobrego życzę.